Dobra. Jesteśmy na... Zaczynamy nagrywanie na e, Craftmc na trybie DropSMP z moim kolegą. Będą też jeszcze moi inni koledzy, ale polecam wam ten serwer, ponieważ jest bardzo fajny i przyjemny. Można sobie tutaj pograć na wielu trybach. My akurat gramy na DropSMP. Jest on bardzo fajnym trybem, więc wam go polecam i będziemy teraz robić jakieś domki. Więc no. Yy, więc tak, no, tutaj już mój kolega zbudował pierwszy domek dla mojego kolegi. Ja piszę do niego właśnie na M S G. Wejdźcie widzowie, przejdziemy sobie do niego na D C.
Siema.
No, siema.
Na kartę. Jutro test na kartę rowerową.
Nie, nie będzie.
Serio?
Nie. Przywitaj się.
O, jaki fajny dom.
Przywitaj się.
Dawaj, tańczymy pingwinka.
Dobra. Ale gdzie?
Na forsach, a gdzie? I pójdź do tego muzykę. Pingwinem jestem małym.
Dobra. Czekaj. Tu?
Chodź, przy mojej kwaterze jest fajne miejsce.
Dobra. Spadłam gdzieś. Sobie pomocy. Kur.
To jest na ten balkonik.
Okej. Dobra. Okej. Dobra, na ten balkonik idę, okej.
Wiesz, to na TikToku byś się bardziej wybiła.
Wiem. Dobra, no, tańczymy.
Powiedz, kiedy już.
Już.
Pingwinem jestem małym i szukam swojej mamy. Po lodzie idę. Odleciałem.